Chronicle znów generuje mnóstwo presji, on na tej Killjoy ma za zajęcie po prostu skupić na sobie maksymalnie rywali. Pojawia się Furia Łowcy zagrana dodatkowo właśnie przez zawodników Gambit i Redgar. Zgarnie eliminację na Killesie, tylko Zik oraz cNed utrzymują się jeszcze przy życiu.
Ale ładnie Gambit tą rundę rozgrywa.
Fantastyczny ultimate w całej sytuacji od Redgara, który pozwolił kupić bardzo dużo przestrzeni, bardzo dużo czasu i kompletnie tą próbę defensywy i odbicia od Ascent tutaj odstraszyć.
Ale pamiętajmy, że to mapa Gambit. Spokojnie, to dopiero pierwsza mapa z 5, to mapa Gambit.
Nie udało się niestety Starksow pozostać przy...
Spokojnie.
O Jezus Maria, Zik to nie jest polski major, nie może tutaj robić takich rzeczy!
Uuu, Zik!
Zik dwa trafienia, trzecie także znajdzie się dla niego i czy to będzie bohater, który w pojedynkę tutaj odmieni losy tej rundy?
Zik!
Potrzebuje jeszcze jednego trafienia i to będzie czwórka dla Zika!
O, Zik!
Ależ fantastycznie rozpoczyna się ten mecz dla Polaków, ale czy zdąży rozbroić?
Ma czas?
Tak!
Oj, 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 22 milisekundy i trzeci punkt dla Ascent, ależ Aleksander ma turniej!
To jest niesamowite, on po raz kolejny to robi Zik, najlepszy zawodnik statystycznie to zrobić. Teraz Zik prawdziwym bohaterem i widzimy, jaka radość, jaki dumny Aleksander, jaki szczęśliwy. Bo
Honor to crown our inaugural VCT champions. Give it up for Acend!
I powtórzmy to jeszcze raz, Maguire. Wszyscy, którzy dzisiaj to oglądacie, byliście świadkiem przełomowej chwili. Najważniejszy moment polskiego esportu w 2021. Zik i Starxo dołączają do Alana w gronie zwycięzców Mistrzostw Świata w swoich tytułach. Możemy być, myślę, bardzo, bardzo dumni.
It has been.
Oj, oni nie chcą tutaj z pewnością schrzanić tej rundy.
Sinet.
Sinet, drugie, trzecie trafienie.
Robi to wszystko!
I czy jesteście gotowi, żeby wznieść ten okrzyk? Czy jesteście gotowi, żeby zwyciężyć wraz z Ascent, żeby świętować wraz z Zikiem oraz Starxo? Tylko Redgar, 25 punktów zdrowia. No on nie da rady, to jest Kiles!
Mamy to.
To jest Mistrzostwo Świata dla Ascent! To jest Zik!
Dwóch Polaków pierwszymi mistrzami świata w
To jest Starxo i Zik, którzy mają tytuł!
Nie udało się niszy w docie w tym roku.
Valorancie.
Wreszcie dostaliśmy to, o czym tak bardzo marzyliśmy. I chwała poległym, ale przede wszystkim także zwycięzcom.
Niech żyje król!
Absolutnie.
Umarł król, niech żyje król! Ascent ze zwycięstwem na najważniejszym turnieju w roku. I wiesz co, wczoraj to Gambit pocieszało przegrane crew po swoim spotkaniu. To oni wraz z nimi uściskiwali się, wymieniali tymi przytulasami. Teraz to samo zrobiło Ascent względem chłopaków z Gambit. To są dwie fantastyczne drużyny, to jest piątka
Polacy, Polacy.
Tak, tak.
drobiazgi i rozdał je całemu gdzieś tutaj towarzystwu.
Nie wiem, co powiedzieć.
Nie mogę doczekać się kolejnego roku, bo jestem pewien, że obydwie te formaty zostaną w tych samych składach.
<laughs>
Po takim sukcesie nie zmieniasz nikogo, po takim sukcesie zostajesz ze sobą i walczysz o powtórzenie albo wręcz prześcignięcie swoich dokonań z tego roku.
Jesteśmy świadkami historii, widzowie. Jesteśmy świadkami historii.
Ale nie, te klipy mówią same za siebie, Maguire.
Ależ ta euforia, ależ ta ekstaza.
Ale też jaki poziom!
wybuch emocji.
Jaki poziom tego
In some games. Thank you.
It was all a bait.
That's my bro right there. That's broadcast ready. I love it.
Nothing to say. We won. I'm happy, and thanks to all my teammates.
Hey, much deserved by all of you. Please. All right, from there, I'm going to jump over to Kiles. Kiles, overcome by emotion there at the end. Come on, talk to me.
Last time I cried, it was 20 years ago, maybe. <laughs> So we were shaky. Everybody knows that. Everybody saw that, but we lost. We came back. We won. It's like constant pressure on us, and we were evolving game after game in this tournament.
Let's talk a little bit more about that This idea that people maybe underestimated you, right?
That's the story of this team.
It's been an interesting storyline to track. With those 2-0s kind of across the board, it felt like Acend was flying under the radar and maybe under-respected coming in.
Like, he's the guy who's pushing us through, like through the hard situations. This series, like we're losing Fracture like 1-11, and Zeke is the guy who's, like he's the first guy to say, like guys, like focus the fuck up, <laughs> like this is <laughs> the world championship. I really wanted to add that because that's just something that like might just not show up, like in the games.
Well, let me get your reaction to that.
<laughs> What can I say? I'm BONECOLD.
Zeke, my dude, how's it feeling? You jump onto this squad and boom, you're a world champion.
I don't know, peak of my life. What can I do? What can I say? I have no idea, I just joined this. I had high expectations. Didn't have an expectation of just winning a world championship. <laughs> Like, who would have? <laughs> It's insane to me. Like, we were so shaky at the beginning, and then, after that remake, after that rematch against Vivo Keyd, we just played out of our minds. We are just like the best team in the world. Like, what can I say?
It's inarguable. It is against Team Liquid. But nothing can eclipse this best of 5 5-game final where they were pushed to the absolute limit. And as I turn back to our first ever champions here in Valorant, Starxo, you know I'm coming to you first, my dude.
Kiedy stream? No, no name really. Jutro o 16. Jak coś, jutro o 16.
You tweeted out yesterday.
16 jutro.
You said that if someone had told you just 12 months ago that a team of quote unquote basically five no names made it to the finals, you would have laughed out loud.
<laughs> Gdzie Sentinels? Jutro o 16, jutro o 16. Nie no, Sentinels to ten jest pewnie.
Well, not only did you make it, you won the damn thing.
No szkoda, no. No nie ma ich.
So what do you want to do now? You want to laugh? You want to cry? You want to scream? Where are you at, my dude?
Dobra, wywiad, wywiad, wywiad.
I don't know. I literally have zero emotions in myself. It still didn't got to me. Like the last round on split was like, it's 5 versus 1. I'm like, what's the next map? I wanted to ask already because I thought we still playing, you know, it's like 2-2 or something. But now it's slowly getting to me that I'm standing here, it's in front of me. But I don't know, I want to say thank you to my insane teammates.
Serduszka na czacie, widzowie. Serduszka na czacie dla
Mistrza świata.
I mam dla ciebie dobrą wiadomość. Zobacz na te humory.
Ale humory dobry mają, humory dobre mają, to jest ważne.
Tańcujący Starxo wraz z... Teraz najważniejsze będzie to, w jakich... Ojej, cNed, duży
cNed? Znak.
Czy lubimy dwunastolatki? Ja lubię małe dzieci. Ale w sensie wiecie. Kurwa, źle to zabrzmiało. <laughs> Źle to zabrzmiało. Ja pierdolę, źle to zabrzmiało.
Delikatne kłopoty jeszcze w regulaminowym czasie gry, jak to będzie wyglądało w tym wypadku. cNed bardzo agresywnie ze Starxo i Starxo, proszę bardzo!
Starxo!
Ale to jest dojazd od naszego malutkiego Patryczka, kochani, 5 na 3.
Ale szef, ale szef.
Jak na razie ta dogrywka rozpoczyna się fantastycznie pod dyktando Ascent.
Czy to tak niemożliwe?
Druga mapa Ascent, druga mapa Ascent.
To Gambit jest przerażające.
No ale Gambit jest taki.
Naprawdę tutaj
Kieszeni, Gambit zmiażdżyło tę mapę. I no to musiałoby być... <laughs> Ale to, że oni zachowują dobry mood, pomimo tego, że dostali tak mocno w trąbala.
nie doszedł.
Tylko że to wystarczy, to jest sytuacja, w której i tak Starxo wykonał swoją robotę, tam jest ściana, pozycja Spike'a jest znana, a rywale musieli zainwestować mnóstwo czasu.
Oj, Chronicle. Zik!
Tutaj Chronicle bliski pomyłki.
Aj, ale pozycja, skąd on się tam wziął?
Ale to zostawia cNeda samego na dwóch i rywale wiedzą też, gdzie się znajduje, bo dorwał go ten szperacz i Gambit będzie szybko rotować na Spike'a.
Skąd się Chronicle tam wziął? Skąd się Chronicle tam wziął?